Witam wszystkich, z tej strony Karol. W związku z tym, że pod naszym ostatnim filmem pojawiło się bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo pytań, postanowiłem nagrać ten filmik i tutaj tak krótko odpowiedzieć tam na większość tych pytań, bo już po prostu tam na niektóre przestałem odpisywać, no bo te pytania się dublowały, więc to też tak bez sensu, żebym pisał 10 razy, jakie są tutaj koła. Więc tutaj, jak ktoś będzie zainteresowany, to może sobie zobaczyć ten filmik. Ale pierwsze co, to chciałbym podziękować za dużo pozytywnych komentarzy, że tutaj doceniliście naszą pracę z bratem. No, remontowaliśmy ten ciągnik, można powiedzieć, 5 miesięcy, no bo kupiliśmy go po okazyjnej cenie. Oczywiście z tą kabiną, z papierami, może tutaj wrzucę zdjęcia, jak on wyglądał wcześniej. No i tak udało nam się zrobić z tego ciągnika coś takiego. No i tak. Właśnie w tym ostatnim filmie chcieliśmy Wam pokazać moc tego ciągnika, jaka tutaj jest po dołożeniu turbosprężarki. No bo cóż, przecież w opryskiwaczu czy w rozsiewaczu nie da się tego pokazać. No a ci, którzy oglądali dokładnie film, no to wiedzą, że ten ciągnik jest do tych prac przeznaczony. Nie do ciężkiej pracy, tylko właśnie do oprysków, do rozsiewacza. Właśnie dlatego ma takie koła zamontowane, wąskie. Więc tutaj no niektórych tam ponosiły emocje, że właśnie ciągnik nie wytrzyma, rozpadnie się, silnik może wybuchnie jeszcze albo co gorsza. Także nie, myślę, że coś takiego się nie wydarzy. No głównie turbosprężarka jest po to zamontowana, że ciągnik ma przełożenie teraz takie, że jedzie 40 na godzinę przy obrotach 2300, więc tutaj jest troszkę słabszy na każdym biegu. No i właśnie chciałem to zrekompensować, tą stratę mocy na tych przełożeniach turbosprężarką. No bo tutaj u nas te pola są jednak górzyste i nawet z opryskiwaczem na górkach ciężko jest utrzymać prędkość na trzecim biegu, dajmy, gdzieś przy jakimś dobrym wzniesieniu, zwykłą 60, a teraz tutaj po dołożeniu turbo no jest o wiele, wiele, wiele lepiej, naprawdę, no uwierzcie mi, no dało to rezultat. Tutaj właśnie jeszcze po dołożeniu tej pompy wtryskowej, bo tutaj też pytaliście, co to jest za pompa. No to jest to pompa z Lublina dokładnie. To jest pompa Motorpal, bardzo podobna jak w Zetorze, ale ma parę różnic. Między innymi regulator obrotów jest inny, wałek krzywkowy jest inny, bo nie ma na nim krzywki do pompki ręcznej, tylko musi być zainstalowana pompka elektryczna. No i poza tym są mniejsze sekcje. No oczywiście sekcje są wymienne, można założyć różne, ale tutaj ja mam tą pompę zamówioną od pana z Jarocina.
Pan tutaj dokładnie dostroił mi tą pompę pod silnik tutaj, bo tutaj są tuleje setki od Zetora. Do tego jest dołożona turbosprężarka, doładowanie maksymalne 0,8 bara. No i pan tutaj właśnie pod te parametry dostroił mi pompę. No ja jestem bardzo zadowolony, co zresztą widać na filmie, że ciągnik bardzo dobrze sobie radzi z tak dużym obciążeniem. Dym jest, no na filmiku może nie widać. Dym jest taki delikatny, ale myślę, że po prostu nie powinien bardziej dymić. Taki jaki jest dym, jest moim zdaniem wystarczający. No bo to nie chodzi o to, żeby za ciągnikiem była chmura dymu, no bo co to jest za przyjemność jazdy takim ciągnikiem. Więc myślę, że tutaj pan zrobił bardzo dobrą robotę. Mogę go tutaj z czystym sumieniem polecić, jakbyście szukali takiej pompy. No i tu już następna sprawa. Pytaliście też o koła. Koła są to rozmiar 320 na 85 R36, czyli tak jakby oznaczenie diagonalnych byłoby to 12,4 36. No i tutaj właśnie ciągnik jedzie 40 na godzinę, ale to nie tylko dzięki kołom, ale pierwsza sprawa, że tutaj są zwolnice od 40. Założony jest tryb w mechanizmie różnicowym. Tutaj już nie wiem dokładnie, jakie tam jest to przełożenie, więc jakbym się pomylił, to mnie możecie poprawić w komentarzach, ale wydaje mi się, że było to chyba na dużym trybie 53 zęby lub 51, kurczę, już nie pamiętam tutaj, a na zębatce małej 15 zębów. No i tutaj właśnie po zamontowaniu tego trybu ciągnik jechał 37 na godzinę, a jak już zamontowaliśmy te koła wyższe, ciągnik osiągnął 40 na godzinę. Także tutaj no więcej rzeczy ma po prostu wpływ na to, że ten ciągnik porusza się z taką prędkością. Tutaj jeszcze przy obrotach maksymalnych 2300. Także nie jest tutaj jakoś podniesione obrotami silnika, tylko myślę, że tutaj bezpieczne obroty, a ciągnik i tak osiąga wyższą prędkość. No i głównie do tego, co on będzie robił, no to jest to potrzebne, bo mamy tutaj pola oddalone po 4 km na przykład. No i chodzi o to, że na przykład opryski można wykonywać w sezonie po godzinie 18. No i przy takim areale tutaj cebuli, może nie jest to dużo, ale około 8 hektarów, na przykład przy środkach grzybowych czy przy czymś, no trzeba dać więcej tej wody. No i po 18 godzinie no nie da się za dużo zrobić tego. A tutaj właśnie ciągnik jest szybszy. No i można więcej roboty zrobić, no nie, dlatego też tutaj zdecydowaliśmy się na to. No a tak ten ciągnik nie będzie ciężko pracował, jeszcze raz tutaj podkreślam, więc nam tutaj nie zależało na tym przełożeniu, żeby był jakiś mega mocny na kołach.
No, ja go może Wam tutaj jeszcze zapalę. No, tutaj mam zamontowany włącznik prądu na wszelki wypadek pod kabiną, no bo akumulator mam tutaj schowany. No i w razie czego, nie daj Bóg jakiegoś pożaru czy coś, zanim bym się tutaj dostał, to tam jest to poskręcane te blachy, żeby się nie tukły. O, to mogłoby trochę zejść. Także tak, wkładamy kluczyk, pompka się załącza. No, także tutaj starałem się odpowiedzieć na wszystkie pytania, takie te najważniejsze. No, jeśli zapomniałem tutaj o czymś, no może w sumie jeszcze o felgach. No, są to felgi od Zetora. Obręcz jest tutaj 60, a felga to jest 36, 11 cali. No, ale gdybyście mieli tu jeszcze jakieś pytania odnośnie ciągnika, piszcie śmiało w komentarzach. Przy następnym filmie postaram się odpowiedzieć na te pytania. Także dzisiaj dzięki za oglądanie. No i zachęcam do subskrybowania. Dajcie łapki w górę, jeśli Wam się podoba. A my postaramy się nagrywać następne jakieś ciekawe filmy. Trzymajcie się, cześć.